Witam Państwa bardzo serdecznie. Na kanale znajdziecie sporo materiałów na temat energii i surowców. Dzisiaj materiał na temat odwiertu, który będzie wykonany w celu poszukiwania złóż geotermalnych. Już w poprzednich materiałach zajawiałem Państwu informację o tym, że Polska ma bardzo przyjazne warunki do energetyki geotermalnej. Wreszcie zaczynają się rozwijać inwestycje w tym kierunku. Mam nadzieję, że materiał Ci się spodoba i wynagrodzisz go łapką w górę oraz subskrypcją kanału. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na stronie portalsamorządowy.pl pod tytułem Ruszają poszukiwania złóż geotermalnych w Grodźcu. Odwiert będzie miał 2 km. Autor artykułu nie podpisał się. Jak donosi portal samorządowy.pl, rozpoczyna się poszukiwanie złóż geotermalnych w Grodźcu, w gminie Jasienica koło Bielska-Białej. Zakomunikowano, że wójt Janusz Pierzyna formalnie przekazał już wykonawcy działkę, na której wykonany zostanie 2-kilometrowy odwiert. Jak zakomunikował wójt gminy Jasienica Janusz Pierzyna, rozpoczęcie prac wiertniczych stanowi zwieńczenie wieloletnich starań w poszukiwaniu ciepłych i leczniczych źródeł geotermalnych. Już wkrótce przekonamy się, czy tu w Grodźcu ziemia Śląska Cieszyńskiego podzieli się z nami swoimi skarbami i będziemy mogli je wykorzystywać do rozwoju naszej gminy. Odwiert o głębokości około 2 km wykona firma Exalo Drilling z Piły. Ma ona też opracować dokumentację wiertniczą. Jak zakomunikowała gmina Jasienica, bazując na uzyskanych danych z badań geofizycznych i wykonanych testach w otworze, a także wynikach badań laboratoryjnych z uzyskanych rdzeni wiertniczych i próbek, zostanie opracowana przez inżyniera kontraktu dokumentacja hydrogeologiczna. Jak czytamy na stronie portalsamorządowy.pl wypowiedź wójta Janusza Pierzyny. Kompletne badania i analizy umożliwią starania o zatwierdzenie zasobów wód termalnych oraz wystąpienie o koncesję na ich eksploatację. Źródło podaje również, że firma Exalo Drilling z Piły otrzyma za wykonanie prac 14,9 miliona złotych. Niemal w całości zadanie finansowane jest z pozyskanych na ten cel przez Jasienicę pieniędzy z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Co więc powstanie w gminie Jasienice? Jak czytamy na stronie portalsamorządowy.pl, wójt gminy wielokrotnie podkreślał w przeszłości, że na bazie źródeł geotermalnych w Grodźcu miałby powstać kompleks turystyczny, rekreacyjny i rehabilitacyjny.
Jego budowę pozostawia jednak prywatnym inwestorom. Możliwe, że geotermię będzie można wykorzystywać do ocieplenia domów. Z analiz, którymi dysponuje samorząd, wynika, iż na terenie Grodźca może znajdować się złoże wód geotermalnych o największym potencjale wykorzystania gospodarczego. Jego temperatura może wynosić między 70 a 90 stopni Celsjusza. Dobrze, że kolejne obszary Polski inwestują w energetykę geotermalną i pośrednie zastosowania geotermii. Energetykę należy dywersyfikować, co ochroni nas w przypadku, kiedy jakiś surowiec się wyczerpie lub z jakichś przyczyn coś przestanie funkcjonować. Niedługo na kanale pojawi się materiał na temat przyszłości energetyki w naszym kraju. A wy co o tym sądzicie? Proszę o napisanie opinii w komentarzu. Pozdrawiam i do usłyszenia.